Bardzo często widzę sytuacje tego typu, że w związku kobieta zaczyna facetowi matkować, mówić, co on powinien, czego nie powinien, w jaki sposób powinien się zachowywać, jak powinien się wyrażać, czy powinien przeklinać, czy powinien pić tak naprawdę alkohol, czy nie. No i to oczywiście jest negatywne zjawisko, bo to powoduje, że kobieta zaczyna tobą sterować, buduje w tobie poczucie winy, no i ty starasz się robić to, czego twoja pani sobie życzy. Tylko nie zwracasz uwagi na to, że tracisz kontrolę nad swoim życiem i przestajesz robić to, co cię uszczęśliwia, to, co sprawia, że czujesz się wspaniale. Tracisz znajomych, tracisz przyjaciół, przestajesz być sobą i czujesz się taką wydmuszką, która udaje przed innymi, że jest fajna. Tak to właśnie wygląda w życiu.